Zacząłem grać, jak zwykle, budując spokojnie swój świat, ale coś było nie tak. Na horyzoncie zobaczyłem postać w białym, z dziwnym blaskiem w oczach. Zniknęła. Ale poczułem dziwne zimno. Wkrótce zaczęły pojawiać się zniszczone struktury, jakby ktoś był przede mną. Ekran mrugnął, a na chwilę zobaczyłem napis: Nie jesteś sam. Witajcie, z tej strony Guzek, no was zapraszam was na pierwszy materiał z gry nowej serii. Jest to seria pod nazwą Mgła. Witam was serdecznie na Minecrafcie, na paczce modów zwanej From the Fog, The Fog, The Horror Experience, bazowana na Herobrine. Witam was serdecznie tutaj. I oczywiście działanie serii będzie tak, że każdy jeden odcinek będzie nowa modyfikacja wgrywana do paczki. Aktualnie w paczce jest pełno modów horrorowych, ale też i sama surowa The Fog części będzie aktualny. Ale w następnych odcinkach będzie coraz gorzej. Więc lecimy, zapraszam was do oglądania. No i co? Zostawcie subika i lajka. Lecimy. Dobra, widzowie, witam was serdecznie jeszcze raz. Lecimy ogarnąć sobie drzewo. Wywaliło nas w takim dziwnym biomie, dosyć często niespotykanym, przynajmniej ja nie spotykam takiego biomu. Szczerze, tych kanionów w ogóle nie spotykałem nigdy. I jak możecie zobaczyć, moje serduszka są hardcore, ale to nie jest hardcore, tylko po prostu takie serca są grane. To nie trzeba się martwić, widzowie, spokojnie. Nie trzeba się martwić, po prostu moje serca są tak wgrane. Na spokojnie. Więc tak, ogólnie też resource packi też zostały wgrane inne, to jakby też się coś zmieniało, to też byłoby ok. Więc lecimy. W ogóle właśnie, jak już mówiłem, możecie zostawić łapkę, to żeby pojawił się szybciej nowy odcinek oczywiście, bo to jest standardowa opłata, jedna łapka w górę i możecie oglądać oczywiście. Więc
Wykopałem.
więc skraftujemy szybko standardowe rzeczy. Dziwny dźwięk słyszałem jakiś. Pyk, pyk. Oczywiście tylko Sigmy tak ustawiałem narzędzia. Miecz, kilof i siekiera. Tylko najlepsze sobie tak robią. Ale dobra. Tak więc szukamy może wioski, może znajdziemy. Ewentualnie gdzieś się osiedlimy przed nocą, byłoby w sumie najlepiej. Bo inaczej będzie problem dosyć. Co to jest? Niedokończony most? Most zniszczony jakiś? Nie wiem. Ja nic tu nie robiłem. To jest nowy save wygenerowany.
O, dziwnie. W ogóle render distance sobie powiększymy. Grafika, render czas chunki 32, no bogato polecimy. Wiedzieć, co się dzieje wokół nami. Mamy ogólnie junglową tą. W tą stronę jest zwykły biom. My sobie pójdziemy tutaj. Okej, widzę, że... O, wioskę mamy piaskową. Dobra, to już wiemy, gdzie się kierujemy. To już wiemy, gdzie się kierujemy. Kierujemy się do tej wioski, będzie najlepiej. Widzę, że jakaś struktura jest w wiosce wbudowana, jakaś wygenerowana. Co to za podziemie tam jest? Tam to ja nie chcę wchodzić, przynajmniej na razie. Ale nigdy takich wiosek nie było, pamiętam, kurde, a szczególnie takich. A golemy? Kurde, co jest? Na bogato, tak? Dobra, jeden golem leci. Lecisz do mnie. O, i jeszcze portal obok. Raz, dwa, trzy. Chodź. Zobaczymy ci, Birku. Bijemy cię. Dobra. Pyk, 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 pyk. Dobra, jeden zdjęty. Ile? Czwórka żelaza, dobra. Idziemy po kolejnych. My dopiero sobie save'a tutaj zrobię, żeby kurde jak zdechnąć. Będzie potem potem stać. Okej, tu chyba... Gdzieś tu był na pewno ten drugi golem. To jest mucha? Nie wiem, co to jest. O, tu jest kolega. Okej. W fajnym miejscu sobie stanąłeś. Gratuluję. Gdzie żelazo? 8 żelaza, dobra.
O kurde. Ile chlebka. Chęcią przygarnę. Czy handlujesz? Ceramiką, okej. Na górze nic nie ma. Okej, dobra. Ale drzwi to mi nie zamykaj, dobra? A ty, kolego, jesteś głupcem po prostu, okej. Ale tu macie pan chlebka, którego też z chęcią przygarnę. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Okej. Parę sztuk chlebka mamy już. Okej, czyli w sumie już mamy osiedlenie takie. Żółty barwnik, gładki kamień. A tu mamy szmaragda. O, chyba tam tego szmaragdu nie piknąłem, mi się wydaje. Najwyraźniej. Mam tylko jednego. O no. Nie podniosłem go. Oj, tutaj więcej chlebka. I tu więcej pszenicy. To zaraz wytworzymy więcej tego wszystkiego. O, no i mamy 60 sztuk. Równiutkie. Na górze też nic nie ma. I już się noc robi, teraz już punkt odrodzenia postawię. Po prostu. A my sobie troszeczkę jeszcze popuszujemy w tym miejscu. Na przykład tak. Tutaj jakaś też dziura jest. Jakaś kopalnia chyba. Dobra, widać co to jest. Spawner pająków. Grałem kiedyś na tej paczce i na jakiejś paczce i widziałem ten spawner dziwny, bardzo dziwny. A tutaj? O, tu jest skrzynka, dobra. Złoty hełm. Wydolność pod wodą, a tu nocny piechur. Mroźny? Mroźny nocny, kurde. A tutaj mamy szczęście 2, jedwabny dotyk. Szczęście 2 pogromca nieumarłych. Okej, fajne siekierki. I fajne rzeczy. Załóżmy na siebie. Będziemy mieli tam jakąś ochronę na siebie. Jesteś muchą, czy czym ty jesteś? Ustawiona od samego początku. Ła, ty, ej! Nie ma co tu siedzieć za długo. Po prostu w kimę. Okej, zamykamy. Z tego budynku ta muzyka leci, dobra. Myślę, że moglibyśmy... Ale mnie przerąbał. Czym ty jesteś? Jezus!
Ciemność widzę. Mrok. Dzień jest? Jest dzień. To był on. Już mnie nawiedzasz, koleżko? Nawet nie zacząłem rzeczy robić, a ten już mnie nawiedza. Spokój się trochę. A, mam mroźny piechura, no tak. Daj mi wejść tutaj. I teraz daj mi żwira. Żeby tylko flint wyleciał od razu. Dobra, mamy flinta. Mamy flinta. Nie zadziała to tak, jak myślałem. A jakbym zrobił tak? Aha, to i tak zgaszone się pojawią. A, chwila, tu mają pełno latarenek. Dobra, spożyczymy jedną. Nie wyobrażam się raczej. Dobra, idziemy. Nie. Aha, i serio. Coś mnie zrzuciło. Coś mnie dziwnego zrzuciło. To było bardzo dziwne. Hej, ale to było serio dziwne. Czyli tam nawet nie mam szans. Ale co mnie tak zrzuciło? Dam radę wrócić? To mnie zastanawia.
O, prawie spadłem. O, dobra, coś takiego jest. Teraz zdechło to to. Boba, zdjęci wszyscy. O, parę gratów było. Ty plecaczek. I jak z buty. Pora się stąd wynosić, mi się wydaje. Nie zostawiamy im drogi ucieczki, na pewno nie. Nie ma szans. No ale, kolego, proszę mi wyjść na górę. Wyjść. To za bardzo się długo trzymać. Wychodzimy stąd. I podsumowując ten odcinek, spotkaliśmy Herobrine'a, spotkaliśmy parę innych dziwnych rzeczy. Czemu to tak? Po co on tu? Jakie są jego zamiary? Tego jeszcze nie wiem. Mam nadzieję, że znowu się tutaj gdzieś nie pojawił. Bo ostatnio był niemiły. Mnie pacnął. A teraz pojawiły się jakieś stwory w ogóle z białymi oczami. To on jakby przejął kontrolę nad tymi potworami. Zmieniły się ich tekstury, bo mam teksturpaka, który jakby ich zmienia ten. Mi się wydaje, że chyba go wyłączę, bo ten teksturpak jest do dupcy. Do dupy szczerze ten teksturpak. Na tej paczce, więc pewnie go wyłączę. Bo będzie to lepiej widać, jak oni mają białe oczy, oczywiście. Ale ten, to byłoby na tyle. Ja byłem Guzek. Mamy szkielety za nami. Zrobiliśmy chyba parę fajnych rzeczy w tym odcinku. Liczę na więcej takich odcinków, więc do zobaczenia, cześć, no i co, no i nara. Walnijcie łapkę, walnijcie suba wraz z dzwonkiem i napiszcie coś w komentarzach. Hashtag na przykład. Nie wiem, żarty bez hashtagów, coś tam napiszcie po prostu. Siano.